Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja w dzisiejszym odcinku będę wykonywać kolejnego questa z zadań tygodnia trzeciego. Będą, będzie to quest Zniszcz toalety oraz postaram się również wykonać w tej samej grze likwidację z pojazdu. Dobra, no to lecimy na kurzące kominy i będziemy szukać trzech toalet. Powinny być w jednym budynku wszystkie. Budynek numer cztery. Budynek numer dwa. Frosty tutaj wspominał, że będą w budynku numer dwa.
Trz- Nawet, sz- na- nawet sześć.
I uwaga. U uwaga, ląduje na dachu. Proszę, jakie wejście smoka. Okej, no i są. Raz, dwa, trzy. Mission complete.
To rozwal.
Trzy sekundy po wylądowaniu.
Sedes.
Po co jeszcze mam sedes?
Żeby nic nie było.
A jeszcze lustro tutaj, siedem. O, lustra się nie da zniszczyć, ale jaja. Dobra, idę szukać samochodu. No widzę, już furę masz.
Ba.
A ja mam skrzyneczkę z potionem. Dobra, jedziemy. O, jeszcze widzę, tutaj jedna broń jest dla mnie. I odjechał. A ten ma...
Do N P C, do N P C-ta pojechałem.
Jak to się... Jak to się nazywa? Blokadę.
Jadę do ciebie spokojnie. Z N P C-tem pogadałem.
A z tym N P C-tem jeszcze chyba nie gadałem.
To siadaj, ci podwiozę.
Co to za N P C?
Od wyścigu.
A, to jakiś rajdowy. Proszę, proszę, motocyklista. Odkryj w pobliżu auta. Nie wiem, wziąłem jakiegoś nowego questa, którego jeszcze nie brałem. Chyba. I teraz przez pięć kolejnych minut będziemy szukać fraga. Dobra, tutaj mamy kolejnego pi-. Dobra, pojawili się. Zobaczymy, czy na tych bocikach da się. I chyba jednak nie zaliczę.
Chyba jednak nie zalicza. Wyłącz radio.
To so- A to auto... Wnerwia mnie to, bo to radio się samo włącza.
No zawsze, no.
W zależności od auta.
Trzeba znaleźć
To jedziemy na Koloseum.
jednego biednego kolegę, który pomoże wykonać nam misję. Nie ma chętnych, no popatrz.
Pogadam chłopem na Koloseum.
Tyle chętnych zawsze do gry, a żeby pomóc tutaj zrobić questa, to nie ma nikogo. No i nie, wjazd na Koloseum.
Zatankuj.
Co tank? Gdzie ten kanister rzuciłeś?
No wrzuciłem koło auta.
Jak pod opony, wiesz co. Ale tutaj, o. Proszę, jak się tankuje. Jak nikt nie tankował jeszcze w życiu auta, tutaj jest instrukcja. Wlewamy pod maskę. Do fulla. O, i proszę, i auto jedzie. Zlikwiduj graczy Patra... Patrasza Hazard. Dawaj.
Muszę wybiec, no.
Chciałem tam wjechać po siebie, ale niestety...
Nie wyjedziesz wtedy.
A, widziałeś? Dobra, idę na pasażera. <laughs> Chyba nie tak.
Pamiętaj, że myszka ci skręca tak samo. I tu jest niestety problem.
Dobra, gdzie on jest?
Przed tobą dwóch.
Paskudną przystań. Uuu. To jeszcze ten z questa. Mission complete. Co, gramy tutaj do wina, czy już dajemy spokój?
Dajemy spokój.
Dobra. No i to by było na tyle. Mission complete. Jeśli filmik wam się podobał, zapraszam do zlajkowania, polubienia, podzielenia się tam w komentarzu waszą opinią, gdzie byście na przykład znaleźli szybciej, zrobili lepiej. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej!